Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak usunąć konto Gmail. Możesz usunąć całe konto Google lub tylko Gmaila. Pokażę Ci, jak to zrobić. Najpierw wejdź do Gmaila. Jestem w przeglądarce, wyszukałem Gmail i się zalogowałem. Teraz widzimy nasz profil. Klikamy na niego i widzimy opcję Zarządzaj kontem Google. Może być po niemiecku, ale klikamy na to. Aby usunąć konto, w pasku wyszukiwania wpisz usuń. Zobaczysz dwie opcje. Usuń konto Google lub usuń usługę Google. Gmail to usługa Google. Jeśli chcesz usunąć tylko Gmaila, kliknij tutaj. Jeśli chcesz usunąć całe konto, kliknij tutaj. Teraz kliknę na dolną opcję i przejdę do tego kosza na śmieci. Klikam na to, a potem potrzebujesz innego e-maila, by zalogować się do Google. Wysyłasz go, wpisujesz kod weryfikacyjny, a potem możesz to usunąć. Jeśli wolisz drugą opcję, usuń konto Google, przewiń w dół i zaznacz oba pola. Ważne, że konto Google zostanie trwale usunięte. Nie będziesz mógł go w żaden sposób odzyskać. Klikamy usuń konto i widzimy, że konto Google zostało pomyślnie usunięte. Jest nawet opcja odzyskania, ale tylko przez krótki czas. Jeśli film Ci pomógł, byłbym wdzięczny za lajka.